Tragedia i komedia, czyli maskotka. Ten, kto grał kiedyś w karty, na pewno zna kartę Jokera. Dla tych, co nie wiedzą, lubimy, kiedy Joker znajduje się w naszej talii. Może on się przeistoczyć w dowolną kartę, domyślnie najsilniejszą, rzecz jasna. Jednocześnie przypomina mi się, co to znaczy Joker. Joker to błazen, żartowniś, komik. Tutaj moja twarz smutnieje, bo przypomina mi się postać Robbiego Williamsa, znanego komika, który odszedł popełniając samobójstwo po długiej walce z depresją. Powyższy ciąg skojarzeń to nie byle monolog, ale metafora. Dziecko maskotka to właśnie Joker w talii kart rodziny. Przypomina mi w pewien sposób bohatera. Rolę maskotki przyjmuje bardzo często najmłodsze dziecko. Staje się pocieszycielem rodziny. Jak nadworny błazen bierze na siebie odpowiedzialność rozładowania napięcia na rodzinnym dworze. Niczym karta Jokera, która przybiera dowolną postać, aby pobić kartę przeciwnika. Maskotka zgaduje, bada i dostosowuje się do rodzica. Próbuje odgadnąć nastrój i potrzeby pijanego lub agresywnego rodzica, aby znaleźć sposób na jego rozweselenie i rozśmieszenie. Rozpaczającego rodzica pociesza i rozbawia w chwilach depresji. Maskotka to jak Joker, nigdy nie jest sobą. Zwycięża, dostosowując się do cudzych potrzeb, które nieustannie próbuje odgadywać. Maskotki w ten sposób kupują sobie uwagę rodzica. Zgadując jego potrzeby, zatracając przy tym swoje potrzeby i siebie, walczą o miłość matki i ojca. Jako dorośli, maskotki mają problem z nawiązywaniem bliskich relacji wymagających intymności i zdjęcia swojej maski błazna. Jako dzieci nigdy nie mieli okazji poznać siebie, rzadko zastanawiali się, czego oni sami potrzebują, co lubią. Ich życie skupione było głównie na pozyskiwaniu uwagi i spełnianiu cudzych oczekiwań. Ich odporność na stres jest bardzo niska, co skutkuje załamaniami lub ucieczką w substancje psychoaktywne. Podobnie jak w przypadku znanych komików o tragicznych historiach, ich życie wydaje się dobre i szczęśliwe, gdyż swoje cierpienie i problemy nieustannie przykrywają teatralną maską śmiechu. Jeśli źródłem twojego problemu jest alkoholizm któregoś z członków rodziny, zachęcamy cię do skorzystania z naszej infolinii pod numerem dwadzieścia dwa pięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem. Pracujemy od poniedziałku do niedzieli od godziny ósmej do dwudziestej. Świadczymy bezpłatną pomoc psychologiczną dla dzieci i młodzieży z dzielnic Ochota, Śródmieście i Ursus.